Ojejku. Jest trochę kilogramów. Piękny. Pierwszy jesienny kaban w jesiennych takich kolorach złotawych. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Przygód Pana Ryby. Dzisiaj przyjechałem na łowisko nad stawami w miejscowości Siedliska. Jestem w tym sezonie tutaj po raz trzeci. Przyjechałem pofederować, ale też mam rozstawione karpióweczki, bo oczywiście cały czas testuję swoje produkty. Zapraszam Was na wspólną przygodę tutaj właśnie na to łowisko. To jest, moi drodzy, kolejna ryba. Prawdopodobnie jest to jesiotr. Szczerze powiedziawszy, nie chciałbym. Wolałbym karpia, no ale zobaczymy. Dzisiaj, moi drodzy, zdecydowanie po tym mrozie e, trzeba zminimalizować przynęty do rozmiarów cztery, pięć, maksymalnie sześć milimetrów. Jest! Piękny karp. O, piękny! Wow! Coś pięknego. Znowu piękny królewski. O, coś takiego. Jest październik, przez trzy dni były przymrozki, dosłownie. Trzeba było szron z szyb samochodowych zdrapywać. Były takie przymrozki minus jeden, minus dwa stopnie. Więc to jest taki też bodziec dla ryby, dla tej większej ryby, żeby pobierać właśnie, gromadzić pokarm na zimę. Te przymrozki to jest taki sygnał właśnie też dla ryby, że to już jest ta pora, żeby po prostu intensywnie żerować. Przeważnie właśnie te duże karpie intensywnie żerują, żeby nagromadzić białko na zimę, żeby tą zimę przetrwać aż do wiosny. No i właśnie, moi drodzy, jak przygotować się na takie jesienne wędkowanie. Chciałem Wam powiedzieć, że to, że ryba żeruje intensywnie, to nie znaczy, że będzie pobierać duże kule typu osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery milimetry. Właśnie wręcz przeciwnie. Ona żeruje i zauważyłem, że bardzo dobrze zasysa, dobrze się zapina, ale niekiedy, moi drodzy, trzeba nasz zestaw, czyli przynętę, naprawdę wycieniować. Ja już wiele razy pokazywałem w filmach, czy to karpiowych, czy też nawet federowych, że naprawdę decyduje bardzo dużo właśnie nasza przynęta, w zasadzie wielkość naszej przynęty. Wtedy, kiedy na przykład na łowiskach, które dosyć dobrze znam, na przykład jak łowiłem na Waftersy w rozmiarze sześć, nawet osiem milimetra, czy też na kulę osiemnastki, dwudziestki czwórki, to od pewnego czasu właśnie w październiku, jak cieniowałem te zestawy, czyli na przykład skrobałem kulę osiemnastki, czy zmniejszałem waftersy z sześciu milimetrów na cztery milimetry, to naprawdę brania były intensywniejsze, większa ilość tych brań. No i właśnie to decydowało o ilości złowionych ryb. Jakich zanęt czy też peletów używać na jesień? Moi drodzy, ja będąc trzy tygodnie temu na łowisku karpiowym, yy, miałem też rozstawioną jedną wędkę do metody, yy, takiego heavy feedera. Do podajnika dawałem samą zanętę dziewięćset dziewięć, bez peletu. Ryba żarła niesamowicie. Tutaj, moi drodzy, dzisiaj będę łowił na pelet Black Horse, dlatego że będąc tutaj na tym łowisku kilka lat temu, w zasadzie pięć sześć lat temu, jeszcze wtedy brałem czynny udział w zawodach. Wiele razy udało mi się tutaj te zawody wygrać właśnie na pelet Black Horse. O takiej porze roku były organizowane zawody, gdzieś na przełomie września, października. Co roku, jak tutaj przyjeżdżałem o tej porze roku, testować właśnie też swoje przynęty, zanęty i pelety, to można powiedzieć, że było to regułą, że pelet Black Horse o tej porze roku wymiatał. Czy tak będzie dzisiaj? No, przekonam się. Przede mną jest cały dzień wędkowania. Co prawda, yy, można powiedzieć, że czynniki atmosferyczne nie są sprzyjające yy, żerowaniu ryby, dlatego że drastycznie ciśnienie idzie w dół, yy, zmienia się front. Co prawda były teraz chłodne dni, ale na przykład dzisiaj wieczorem zapowiadają temperaturę czternaście stopni. To jest taki bardzo duży skok też temperaturowy. Co prawda na plus, ale nie wiem, czy też na plus dla żerowania ryb. To się wszystko okaże. Będę jeszcze w sobotę, czyli za dwa dni na łowisku w Grębowie, bo tam mam warsztaty takie wędkarskie. Wtedy wam powiem, czy ta pogoda ma taki decydujący wpływ na żerowanie. Chociaż, moi drodzy, nie sugerujcie się pogodą, bo ja analizuję tą pogodę, prowadzę notatki i powiem wam szczerze, że wtedy, kiedy naprawdę teoretycznie można powiedzieć, że ryba nie będzie żerować, bo są skoki ciśnień, bo jest jakiś front zmieniający się, to wtedy po prostu ryba żre jak głupia. I czasami też jest odwrotnie, kiedy na przykład książkowe są wskazówki na to, że ryba powinna pobierać, czyli stabilne ciśnienie, w miarę stabilna temperatura, Jakiś tam wiatr południowy, no to wtedy po prostu jedzie się na ryby niemalże na pewniaka i łowi się nieduże ilości tych ryb. Także pogodą nie sugerujcie się. Jedźcie na ryby wtedy, kiedy po prostu macie na to ochotę i próbujcie, testujcie, kombinujcie. Jak ryba nie pobiera, to wtedy właśnie zabierajcie się za kombinowanie. Moje pierwsze godziny łowienia na tym łowisku są generalnie bez kombinowania. Tak jak powiedziałem, pelet z Black Horse, przynęta w rozmiarze cztery, nawet czasami sześć milimetrów, pomarańczowa. Najbardziej się tutaj według mnie sprawdzała, chociaż Black Horse też jasnobrązowy w pewnych porach roku tutaj też szalał przy intensywnych żerowaniach ryby. Tutaj, moi drodzy, mam właśnie rozrobiony pelet Black Horse. Niedużo sobie go rozrobiłem. Pelet Złota Rybka Plus oczywiście, tradycyjnie. I mam też dziewięćset dziewięć, bez niej się nigdzie nie ruszam. Bardzo dużo wpływa, jakiej zanęty czy też peletu używamy. Ale tak jak mówię, jak ryba żre, to ona będzie generalnie wszystko pobierać. Ale tak naprawdę, żeby obłowić się na tym łowisku, to też trzeba się wstrzelić w zanętę i przynętę. Chudzina. To jest kolejny właśnie wyholowany. Ten troszkę większy. Nie jest to ten największy tutaj, ale pięknie się są tutaj te jesiotry. A ja już muszę iść do następnej wędki, bo tam drze szczytówką. O, piękny, pełnołuski. Coś pięknego. Śliczne te karpie. Non-stop brania. Co prawda jak przyjechałem, to przez pół godziny, można powiedzieć, nie miałem wskazania. Ale może był taki okres, że po prostu ryba nie żarła. Teraz jak weszła, to po prostu na dwie wędki naraz. Zauważyłem, moi drodzy, że na głębokości trzy trzydzieści, bo jest taki dołek, właśnie tam siedzą jesiotry. Natomiast na tej lekko wypłyconej, bo nie można powiedzieć, że płytkiej, bo na głębokości dwa osiem, trzy, yy, tak dwadzieścia metrów od tego dołka, może, może trzydzieści metrów, właśnie regularnie mam karpie. I to wszystkie takie ładne klocki. Moi drodzy, największy karp tutaj złowiony przeze mnie ważył czternaście kilogramów sześćdziesiąt jeden. Pamiętam to do dziś, ponieważ pomagała mi ważyć tego karpia moja żona. Dostała płetwą egonową w nogę, no i miała siniaka.
Natomiast oczywiście są tutaj bardzo duże karpie. Z tego co pamiętam, chyba największy dwadzieścia cztery kilogramy, ale takie dwudziestki, dwudziestki dwójki są oczywiście jak najbardziej. I szczerze powiedziawszy, przyjeżdżam tutaj, bo liczę, <laughs> że pobiję te, to swoje P B, które ustanowiłem chyba ze sześć lat temu tutaj. Piękny, pełnołuski. Walczył jak za dwa królewskie. I proszę bardzo, prezentacja kolejnego pięknego, pełnołuskiego z liściem na ogonie. Coś pięknego. Powiem wam szczerze, że nawet nie ma dzisiaj czasu usiąść na krześle. Znowu kolejny. Taki piękny jesiotr, ale silny. Dobra, tyle. Chciałem wam dzisiaj pewnie już po raz kolejny pokazać węzeł, którym ja wiążę przypon strzałowy z plecionki z żyłką główną zero dwadzieścia. Akurat tutaj mam zero dwadzieścia trzy, ale na wędkach dystansowych na kołowrotku jako żyłkę główną mam zero dwadzieścia. Moi drodzy, pracując na sklepie mam styczność z wieloma klientami, którzy czasami narzekają na, róż-, na różne żyłki, że tam na węźle e, pękają. E, też miałem takich kilku klientów, którzy właśnie narzekali na żyłkę Match Pro. Ja, moi drodzy, tej żyłki używam odkąd ona pojawiła się na rynku. Miałem możliwość ją przetestować i już łowię na nią trzeci, jak nie czwarty sezon. Uważam, że jest rewelacyjną żyłką. W czym jest problem? Właśnie w robieniu węzłów. Używacie nieodpowiednich węzłów do łączenia na przykład przyponu strzałowego z żyłką główną, bądź jeśli używacie ten odpowiedni, czyli na przykład w moim przypadku węzeł Albrechta, to robicie go źle. Powiem wam szczerze, że sam na samym początku, jak uczyłem się tego węzła i robiłem go, zresztą wszystkie inne, bo to się dotyczy wszystkich innych węzłów, to po prostu robiłem źle. Co robiłem źle? I co wy też teraz robicie źle, co trzeba poprawić? Węzeł, moi drodzy, jak się robi, to po zwinięciu, zrobieniu właśnie tego węzła, nie zaciskamy go od razu, Bo często jest tak, że po pierwsze na sucho go dociskamy, a po drugie ten węzeł dociśnięty, przesuwamy go po żyłce powiedzmy dziesięć czy tam nawet piętnaście centymetrów, a nawet i pięć centymetrów. Węzeł, czyli ten guz ściśnięty, przeciągnięty po żyłce, osłabia naszą żyłkę. Po prostu jak to trzeba zrobić? Yy, zrobić węzeł. Ja tutaj może Wam zademonstruję. Jeszcze tylko dopowiem, że węzeł Albrechta jest takim też węzłem yy, stożkowym. To jest bardzo ważne. Yy, robi się taki stożek i ten stożek ma być przodem do wylotu, yy, wylotu przez przelotki. Dlatego w pierwszej kolejności na plecionce robimy bardzo prosty węzeł w ten sposób. Ja mam, moi drodzy, zgrabiałe palce. Po prostu troszkę dłużej mi tutaj zejdzie, a jeszcze tym bardziej, że jest wiatr i muszę lewą ręką trzymać kartkę. Wziąłem sobie po prostu tutaj białą kartkę, żeby to było lepiej widoczne. No i mam zrobiony tutaj na plecionce właśnie yy, tą pętelkę, prawda? I teraz tak, przez tą pętelkę o, przewlekam żyłkę. Od wewnątrz na zewnątrz. Przytrzymuję sobie później tą pętelkę i obwiązuję żyłkę główną wokół plecionki kilka razy. Może być to pięć, sześć, siedem. O, powiedzmy, żeby minimum było pięć razy, prawda? Tu trzeba mieć też niezwykłe zdolności manualne, <laughs> żeby samemu ten węzeł zrobić. I później, moi drodzy, yy, tą żyłkę przewlekam z powrotem kilka razy wokół plecionki, czyli powiedzmy pięć, sześć, siedem razy do przodu i trzy razy do tyłu. To jest dwa. A on nie jest taki łatwy w zrobieniu, ale jest bardzo dobry. I końcówkę żyłki przewlekam z powrotem od wewnątrz na zewnątrz. Ok. Super. I teraz właśnie to jest to, o czym mówiłem. Nie dociskamy, moi drodzy, jeszcze w tym momencie tego węzła w tym miejscu, tylko po pierwsze albo ślinimy, albo moczymy w wodzie.
A tutaj mam daleko do wody, więc po prostu ślinię. Układam ten guz, ten węzeł w tym miejscu, gdzie ma być dociśnięty, prawda? I już jest on ustawiony. Dociskam go ładnie. Proszę bardzo. On w ogóle nam się nie przesunął tutaj po tej żyłce. Ta żyłka dalej ma taki okrągły kształt. Jeszcze ładnie paznokciami docisnę. Moi drodzy, i teraz tak. O, możecie zauważyć to na filmie, że żyłka czy też plecionka dosłownie wrzyna mi się w palce, a węzeł trzyma. W przypadku, gdybyście, tak jak mówiłem, zrobili ten węzeł yy, i od razu zacisnęli i przeciągnęli ten węzeł z plecionki po żyłce, żyłka by nam tutaj osłabiło w tym miejscu i mogłaby po prostu pęknąć. I zazwyczaj tak jest, że pęka. Ucinamy tak powiedzmy dwa milimetry od yy, węzła żyłkę i plecionkę. Super. Mamy węzeł zrobiony, gotowy. I w tym przypadku, moi drodzy, mamy pewność, że ten węzeł będzie nam pięknie trzymał plecionkę i żyłkę, że on w tym miejscu nie puści. I reguła, moi drodzy, potwierdza się. Te karpie żerują na głębokości dwa osiemdziesiąt, dwa sześćdziesiąt tutaj na tym zbiorniku. Natomiast w tym dołku ponad trzymetrowym dalej siedzą jesiotry. To już nawet nie rzucam do tego dołka. Moi drodzy, zdecydowanie dzisiaj przewaga Black Horse'a, czyli tego peletu wysokobiałkowego, tego czarnego. Ale tak jak mówiłem, że kilka lat temu tutaj, jeszcze jak wtedy brałem udział w zawodach, co wyciągnąłem taki wy-, wynik w sześć godzin sto cztery kilogramy karpia, to właśnie od tej pory, mm, e, kiedy właśnie na jesień stosowałem tutaj Black Horse'a, od tej pory można powiedzieć, jest to reguła. Ja dzisiaj po raz kolejny przyjechałem sprawdzić, czy jest to reguła. Jest to reguła. One po prostu czują dużo białka, wyżerają ten Black Horse, tutaj ten pelet. Nawet na złotą rybkę plus dzisiaj nie mam takich e, brań, bo to jest właśnie prawa wędka. E, prawa wędka łowi na e, pelet złotą rybkę plus, a lewa na Black Horse'a.
Prawa wędka oczywiście też tam wyholowała kilka ryb, ale no na tego Black Horse'a to są odjazdy non-stop. Na pewno jest to karp, czuję to po biciu. Ryba bardzo głęboko zasysa przynętę, pomimo to, że jest mała, pięcio-sześciomilimetrowa. Pomarańczowy wafters. O, ładny, ładny. O, ciężkie. Ciężkie te ryby. Może nie duże, ale takie. Czuję, że na żarty ciężkie. Ładne. O, i znowu kolejny piękny, królewski, bardzo ciężki karp. Pamiętam właśnie na tych zawodach kilka lat temu też właśnie wagę zrobiłem takimi dużymi karpiami. Kolejny. Pięknioś. Pięknioś. Moi drodzy, przed chwileczką miałem mniejszą siatkę podbieraka, ale teraz musiałem zmienić. Bynajmniej nie po jesiotra idę, bo już mam go pod brzegiem. Tylko zaraz zobaczycie. Piękny amurek. Amur wziął na popapka różowego. No, przepiękny. Bardzo duży. Na pewno ponad dziesięć kilogramów. Piękny. No i tak, moi drodzy, żarło, żarło aż miło. Ryba pobierała niesamowicie. Miałem założone haczyki wcześniej. O, te moje T trzysta sześćdziesiąt, tylko w rozmiarze dziesięć. Tutaj mam te dziewięćset jedenaście na bagnecie. Miałem jeden na bagnecie, zestaw drugi miałem na gumce. I miałem haczyki dziesiątki. W zasadzie to mam nadal, bo w tej chwili właśnie chciałem zmienić. Moi drodzy, właśnie często bywa tak na łowiskach, że jak przyjdziemy na łowisko, łowimy, łowimy, łowimy i później nagle nam y, urywa brania. Najczęściej jest to spowodowane pogodą, yy, zmianą pogody, zmianą ciśnienia. Dzisiaj, moi drodzy, też tak jest właśnie, że do południa ryba żarła no niesamowicie. A teraz dosłownie od Ponad pół godziny nie miałem nawet dotknięcia, więc to jest ten moment, kiedy możecie zacząć kombinować z zestawem, z przynętą, nie do końca z zanętą, bo jeśli ta zanęta nam się sprawdzała od rana, nie ma tak, że w ciągu dnia, jak zmienimy inną zanętę, to na inną zanętę będzie ryba pobierać. Nie jest to regułą. W pierwszej kolejności to trzeba będzie zmienić wielkość przynęty i wielkość haczyka. Czyli wcześniej łowiłem na dziesiątkę, to teraz założymy sobie tutaj czternastkę. To są te właśnie moje przypony, przypony pana ryby. A tutaj sobie założę dziesiątkę, a tutaj sobie wezmę czternastkę. Akurat czternastkę mam i na gumce, i na bagnecie. I tak samo właśnie zrobię jeden zestaw na gumce, drugi na bagnecie. No i te szybko złączki są świetne, bo one są mocne. Można je też stosować do metody karpiowej, jakby ktoś chciał. Nic nam się z nimi nie stanie. Eee, właśnie ten kapturek świetnie się trzyma tego trzpienia. Nie wypada. Są to rewelacyjne szybko złączki. I tańsze od konkurencji. O, właśnie, szybka wymiana przyponu. Na haczyk w rozmiarze czternaście na gumce. To jest gumka Drena na mikro. I teraz wezmę, moi drodzy, sobie mini, mini miks kolorów tutaj mam. A że działał mi dzisiaj kolor pomarańczowy, to zamierzam właśnie założyć kolor pomarańczowy. Ponownie, tylko że właśnie przynęta zdecydowanie mniejsza, haczyk zdecydowanie mniejszy. Jeśli nie będę miał brań, to oczywiście będę kombinował na czerwony, na żółty. No ale zobaczymy. Damy mu jeszcze szansę. Damy szansę kolorowi pomarańczowemu. A na drugą wędkę sobie dam, na drugi zestaw dam sobie na przykład żółty, różowy mam tutaj jeszcze, zielony, czerwony, no może żółty i różowy. Będziemy jeszcze kombinować właśnie z takimi jaskrawymi kolorami. No to co, nabijam tutaj zanętę i zobaczymy, czy będzie efekt, czy po prostu ryba totalnie przestała dzisiaj pobierać.
No i tak, moi drodzy, pomimo kombinowania, zmniejszania przynęty, zmniejszania haczyka, od tego czasu, kiedy ryba totalnie zapauzowała, udało się złowić tylko jednego karpia. Tak bywa, no po prostu pogoda się zmieniła, ryba przestała żreć. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Przygód Pana Ryby.